Mikołaj Pindelski. Dzisiaj Tomasz Zagrajek z Mastercard.
Cześć, dzień dobry.
I kilka kwestii, które chciałbym dzisiaj z Tobą omówić, takich, które no, mogą być dla naszych studentów, ale też i absolwentów, myślę, ciekawe. Bo chciałbym z Tobą porozmawiać dzisiaj o wyzwaniach, z jakimi firmy, zwłaszcza duże, no bo jednak reprezentujesz dużą firmę i pracujesz w dużych, może masz doświadczenie i może coś opowiedziałbyś nam, z jakimi w ogóle dzisiaj duże firmy spotykają się wyzwaniami.
Po pierwsze to dziękuję za zaproszenie i jest mi niezmiernie miło. Nie studiowałem na SGH, studiowałem na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego, ale mam nadzieję, że mimo to czasem gościem w Twoich progach, w Waszych murach mogę być. Odpowiadając na Twoje pytanie, no my żyjemy w bardzo takich intensywnych czasach, w bardzo dynamicznych czasach, które przynoszą mnogość wyzwań. Także odpowiadając na pytanie, co jest największym wyzwaniem, no to ta mnogość wyzwań jest jednym z... Sam fakt, że tych wyzwań jest bardzo dużo, powoduje rzeczywiście no, bezprecedensową sytuację. Tak? To jest sytuacja, z którą wcześniej zarządzający właściwie się nie mierzyli. Ta intensywność powoduje i te zmiany wokół nas powodują, że stawiane są przed nami, przed firmami, czy dużymi, czy małymi, są stawiane wymagania, których wcześniej nie mieliśmy, na które musimy odpowiedzieć w sposób taki często bardzo zwinny, często natychmiastowy, a to z kolei wymaga od nas albo natychmiastowego wykształcenia kompetencji, których potencjalnie nikt nie ma, które są unikalne, które do tej pory w ogóle nikt nawet nie pomyślał, żeby specjalizować się w jakichś niszowych kierunkach, ale od czego są partnerzy, tak? Od czego są partnerzy w biznesie, od czego są firmy zaufane, a to też jest w ogóle przestrzeń dla nowych przedsiębiorstw, dla nowych ludzi wchodzących często na rynek pracy, którzy mogą taką niszę wypatrzeć, taką niszę zagospodarować i potrzeby gigantów na wyspecjalizowane usługi szybko i sprawnie zrealizować.
No to prawda, bo prowadzimy wspólnie nasz autorski przecież tutaj program FinTech and Commerce Startups with Mastercard dla naszych studentów. I on bardzo się zmienił przez te lata. To już zupełnie nie jest to, z czym myśmy zaczynali. Czyli te wyzwania też dla firm muszą się zmieniać, no bo fintech, e-commerce, startups i tak dalej, widocznie już jest co innego niż było.
I tak ewolucyjnie, ja sobie przed tutaj spotkaniem porównałem te programy. One nie mają wiele wspólnego.
One się bardzo zmieniły, to prawda. Przy okazji podziękowania dla całego zespołu, bo tu rzeczywiście wiele moich koleżanek i kolegów wspólnie z nami ten program dla studentów CEMS SGH realizuje. No ale tak jak powiedziałeś, to jest niebo a ziemia, to z czym zaczynaliśmy tą przygodę, nie pamiętam, kilka lat temu, ale no właśnie, cofamy się pamięcią, to nie było aż tak dawno, to było, nie wiem, 5-6 lat temu, a ta rzeczywistość biznesowo-technologiczno-regulacyjna była zupełnie inna.
Kilka lat temu to było, tak. To nie... Dokładnie tak. No.
My wtedy mówiliśmy o zupełnie innych rzeczach niż to, o czym rozmawiamy dzisiaj.
Mhm. Poruszyłeś tutaj temat zaufania jako waluty swoistej w biznesie. Czy w takim razie, no bo dotychczas podchodzono do tego, że zaufanie to jest coś, co buduje się latami i bardzo trudno jest odbudować, jeśli ktoś je stracił. I to w zasadzie taką mantrę to było powtarzane. Czy da się to zrobić w miarę sprawnie? No, żeby pracować z dużymi firmami, no to może być istotnym wyzwaniem. Szczególnie młode firmy, czy mogą jakoś sprawnie to zrobić?
Oczywiście tak. To ja bym tutaj wskazał kilka takich przewag, które rzeczywiście, na które duże firmy będą zwracały uwagę. No taką oczywistym elementem, oczywistym czynnikiem są kompetencje, tak? I tu taka w sumie wskazówka, jeżeli jesteśmy w czymś dobrzy, jeżeli czujemy się komfortowo w jakiejś strefie i obszar, który sobie znaleźliśmy, jest naszą pasją, zrobiliśmy z tego biznes i funkcjonujemy, to jest ogromna wartość dodana, tak? Bo ta wartość dodana polega na tym, że my jesteśmy wiarygodni w tym, co robimy, a przez taką kombinację właśnie tej wiarygodności i kompetencji, no budujemy właśnie zaufanie, o którym powiedziałeś, czyli tą trochę walutę nowego biznesu, tak?
Mhm.
Bo oczywiście wszyscy patrzą na wskaźniki finansowe, wszystkich interesuje P&L, ale zaufanie jest tą unikalną walutą, która, no, używając sloganu reklamowego Mastercarda, jest bezcenna, która raz zachwiana, bardzo ciężko ją odbudować.
Mhm.
Także to jest ten element, który potrafi, a wręcz coraz częściej decyduje, a wręcz jest ważniejszy niż aspekty stricte finansowe.
No, powiem Ci, że trochę mnie tym zaskoczyłeś, bo myślałem sobie, wszyscy mówią VUCA, to jest wyzwanie, szybko zmieniający się świat. A tutaj jakby nagle zadane pytanie, a Ty podchodzisz z zupełnie innej perspektywy. Z perspektywy takiej ludzkiej, humanistycznej bardzo.
Humanistycznej, prawda?
No.
No bo to jest trochę tak.
Excel w pewnym sensie nie popełnia błędów i Excela no, prawie każdy potrafi zbudować. Oczywiście pomysły na biznes wszyscy mamy różne, tych pomysłów jest bardzo dużo, natomiast są też w tym biznesie wartości, którymi zawsze warto się posługiwać i które na dłuższą metę zawsze się opłacą. Zaufanie to jedna z nich, ale na przykład wszystkie aspekty związane z odpowiedzialnością społeczną to też jest element, który nawet te 6 lat temu, okej, one już były, ale dekadę temu, konia z rzędem temu, kto rzeczywiście aktywnie pozycjonował swoją firmę w obszarze wtedy jeszcze bardziej CSR niż ESG. To, co mogę jeszcze dopowiedzieć właśnie a propos tych wątków odpowiedzialności społecznej. Pamiętam, jak kilka lat temu Arek Szulczyński, który współpracuje z Mastercardem, z Wami okazjonalnie również. Arek powiedział o takim rewolucyjnym wręcz podejściu Procter & Gamble. Szefowie Procter & Gamble w którymś momencie podjęli decyzję, że w ciągu jakiegoś skończonego okresu czasu oni nie wyobrażają sobie, że w portfolio Procter & Gamble będą firmy, które nie mają faktycznej i takiej prawdziwie realizowanej misji społecznej, właśnie z obszaru CSR-owego. No właśnie po to, żeby być wiarygodnym w tym biznesie. Nie wiem, czy wiesz, jaką misję ma Domestos na przykład.
No nie, nie wiem.
Domestos buduje toalety w szkołach w krajach drugiego i trzeciego świata.
O proszę.
I prawda?
No, wiarygodne, tak, to jest spójne bardzo.
Wiarygodne, spójne, oczywiście potrzebne i właśnie odpowiedzialne społecznie.
No to są naprawdę takie, no, w kategorii dobre praktyki, jeśli nie najlepsze w ogóle praktyki. A to prawda. A czy w takim razie, jakby patrząc na to, że dzisiaj ta odpowiedzialność społeczna jest taka istotna i cele z tym związane, zrównoważony rozwój, tak szeroko sobie nazwijmy, to jak w tym kontekście wypadaliby, no, wszyscy ci, którzy zakładali firmy i odnieśli gigantyczne sukcesy jeszcze niedawno, typu Elon Musk z PayPalem, Chris Britt z Chime czy John Lonsdale z Addepara, czy oni jakby dzisiaj zakładali te firmy, to też by odnieśli tak spektakularne sukcesy? Czy to się świat tak zmienił, że to, co wtedy, to już to nie da się powtórzyć?
Wiesz, zacząłem się zastanawiać, że my tu wychodzimy na takich trochę już starszych panów, którzy mówią, kiedyś to było ten, taka zaczyna taki wymiar nostalgii się pojawiać w tej naszej opowieści.
A dzisiaj to już nie ma.
<laughs> Ja go przez chwilę jeszcze pokontynuuję, że tak, oczywiście świat się zmienił i tak mam wrażenie, że akurat ci panowie odnieśliby sukces.
Aha.
A w ogóle to wyraz uznania za to, że No, pamiętałeś i przytoczyłeś Elona Muska jako twórcę PayPala, bo to już to też jego dziecko, a wszyscy raczej pamiętają te inne jego dzieci, także te młodsze, zwłaszcza starszą siostrę, młodszą siostrę, przepraszam, czyli po prostu Teslę.
No tak. Które, tak. Mhm.
Wracając do odpowiedzi na Twoje pytanie, ja przyznaję się, że nie znam jakoś szczególnie biografii żadnego z panów, no ale wiem, a właściwie mam pewność, że to, co ich łączyło, to rzeczywiście była pasja w tym, co robią. Oczywiście połączona z bardzo dużą determinacją i kompetencjami, ale też z ogromną pracowitością. I w tym sensie postawiłbym na to, że w dzisiejszych realiach również odnieśliby sukces. Zakładam, a wręcz jestem pewien, że mieli od razu nakreśloną wizję i potencjalnie to jest ten element, który najbardziej mógł się zmienić. Tak? To znaczy dzisiaj coraz częstsze, coraz bardziej dominujące jest podejście pod tytułem: mam pomysł na biznes, moja najbliższa perspektywa to jest, nie wiem, 3, 6, 12 miesięcy, realizuję ten pomysł i wchodzę na ścieżkę, która sam do końca nie wiem, gdzie mnie zaprowadzi. Tak? Ale jest to o tyle racjonalne, że trochę wracamy do tego ogromu zmian wokół nas wszystkich, do tego, jak bardzo się zmienia nasza rzeczywistość, więc planowanie długoterminowe w dzisiejszych czasach jest po prostu trudne, a jak ktoś zakłada swoją firmę, jest na początku tej drogi, no to szczerze mówiąc ciężko sobie wyobrazić jakąś perspektywę dłuższą niż ta, powiedzmy, krótko- i średnioterminowa.
To tak troszkę z boku, bo tak zarysowuje się z tego, co mówisz, pewien zestaw kompetencji, które w sumie dzisiaj też są potrzebne, takich właśnie, tak, społeczno-humanistycznych, że oprócz takiej wiedzy no, inżynierskiej potrzebne są też kwestie związane z zaufaniem, z pasją, wiarygodnością w tym, co się robi.
Humanistycznych, prawda?
No i czy to jednak znowu wraca, że hard work beats talent if the talent does not work hard.
O, to widzisz, to oczywiście prawda. Ja bym jeszcze do tego dołożył taki element odwagi, tak? Czyli no pewnie panowie, których przytoczyłeś, parę przykładów nieudanych przedsięwzięć też mieli i zwłaszcza po porażce Ciężko jest zacząć na nowo, tak?
O, bardzo.
I pewnie jak nie za tydzień, to za kilka tygodni kilku moich kolegów, którzy rzeczywiście no, mieli okazję zakładać fintechy już często w tej, powiedzmy, bardziej aktualnej rzeczywistości niż tej, nazwijmy to, prepandemicznej. Myślę, że no, w pewnym sensie powtórzą tą taką trochę oklepany slogan, że każda porażka jest nawozem sukcesu, ale tam jest też drugi aspekt, że po każdej porażce rzeczywiście po prostu trzeba zacząć od nowa i to jest trudne, to nie każdy potrafi. To jest umiejętność podnoszenia się po porażce, ja bym powiedział, że jest jedną z bardziej poszukiwanych cech, kolejna humanistyczna cecha w biznesie.
Oczywiście. No, a to powiedz mi jakby jak dzisiaj się w ogóle myśli o nowych rozwiązaniach w obszarze, w którym pracujesz, fintechowym, commercetechowym, co w ogóle się dzieje w dużych firmach, jak one jakby myślą w tych kategoriach, co nowego, w jakim kierunku idą?
Wiesz co, to jest trochę tak, że ja pozwolę sobie gdzieś tam przez własne doświadczenia, przez referencje do własnych doświadczeń, do oczekiwań moich klientów. Ja za taki dobry zwyczaj w biznesie, bez względu na to, co się robi, uważam, że ogromną zaletą jest bycie blisko klientów, zrozumienie ich potrzeb. Czy twoim klientem jest osoba fizyczna, czy to jest średnia mała firma, czy to jest korporacja. Zrozumienie potrzeb tych klientów jest rzeczywiście kluczem do dobrej współpracy, do wspólnego robienia biznesu i do długoterminowego funkcjonowania. I chciałem Ci opowiedzieć o jednej z rzeczy, którą rzeczywiście niedawno zrobiliśmy i o której pewnie jeszcze kiedyś będziemy rozmawiać. Chodzi o taką regulację, w myśl której wyeliminowaliśmy drukowanie papierowych potwierdzeń przy transakcjach kartą. Robimy to, początkowo ta zmiana była zaprojektowana tutaj, lokalnie. To robiłem ja z kilkoma koleżankami i kolegami z naszego warszawskiego biura Mastercard. Ta zmiana była zaprojektowana na Polskę, natomiast została zaadoptowana przez całą Europę i od kwietnia te zmiany rzeczywiście funkcjonują w całej Europie. Dlaczego przywołuję ten temat? Ano dlatego, że to jest coś, czego wręcz klienci się domagali, o czym mówili i mówili bardzo otwarcie. I z mojej perspektywy fakt, że no, my dopiero w 2024 roku zaadresowaliśmy tak ważną w kontekście troski o naturalne środowisko rzecz. No z jednej strony czuję się dumny, że to zrobiliśmy, a z drugiej strony mam taki trochę łyżkę dziegciu w tej beczce miodu, że zrobiliśmy to relatywnie późno.
Powiedz jeszcze tak troszkę metafizycznie, jak myślisz, co jest miarą dzisiaj sukcesu w ogóle firmy?
O, to jest świetne pytanie i mam wrażenie, że ono jest nie dość często zadawane w organizacjach, no bo tu jest odpowiedź na skróty, nie? Bo ta odpowiedź na skróty to jest no, finanse, nie? To łatwo się liczy, można porównać jednego z drugim, umysły ścisłe lubią porównywać, no to już w ogóle to poproszę o następne pytanie, nie?
Tak. No tak, i liczby, i porównywać.
A tak naprawdę to nie wiem, im dłużej w tym pracuję, to szczerze mówiąc odnoszę wrażenie, że każdy ma indywidualną odpowiedź na to pytanie. Wiesz, ono na język korporacyjny ono się przekłada, jaki jest twój KPI.
Tak.
I oczywiście w tym, nazwijmy to, świecie korporacyjnym każdy ma swoją miarę sukcesu, każdy ma swój KPI, ale mi się wydaje, że no właśnie, no gdzieś tam to się zaczyna różnicować gdzieś tam w miarę nabywania doświadczenia. Często taka odpowiedź uczciwa na to pytanie, wydaje mi się, że właśnie wśród gdzieś osób, z którymi pracuję, mogłaby brzmieć: chciałbym pozostawić coś po sobie. I w tym kontekście
O, to jest fajne. Głębokie.
ta zmiana dotycząca papieru nabiera zupełnie nowego wymiaru, bo oczywiście fajnie jest o tym opowiedzieć przy niedzielnym obiedzie rodzinnym, ale to jest coś, co zostanie, wiesz, i za kilka lat już nikt nie będzie pamiętał, kto to zrobił, ale ja będę i gdzieś na starość będę mógł o tym wnukom opowiedzieć.
Jasne. Ale to zostaje, tak. To co w takim razie można by młodym ludziom, studentom, którzy myślą o zakładaniu fintechów, commercetechów, startupów, co można by im doradzić? Gdzie powinni iść, jakby w którą stronę? Co jest tym sukcesem? Jakie kompetencje? No w ogóle wszystko.
Zresztą no, z naszej rozmowy wyniknęło, że te umiejętności humanistyczne są bardzo ważne. I rzeczywiście w dobie jakby rozwijającej się technologii, w dobie, nie wiem, sztucznej inteligencji, która wypiera takie, powiedziałbym, rutynowe albo coraz mniej rutynowe ćwiczenia, zadania, działania, ten humanizm, ta emocjonalność zaczyna być bardzo, ale to bardzo w cenie, ponieważ no, to są rzeczy, których nie wykona za nas żadna sztuczna inteligencja, nie wykona za nas żaden substytut. I to jest coś, co rzeczywiście możemy wnieść on top tego, co się dzieje wokół nas. Dopełniając odpowiedzi na pytanie, ja bym poradził, żeby W pewnym sensie nie przekombinowywać, to znaczy robić to, co się lubi, na czym się zna, poszukać sposobu na życie, w szczególności na zarabianie pieniędzy, w obszarach, które się rozumie, które się, no właśnie, lubi, przebywanie w których sprawia nam radość i odnalezienie właśnie takiej pasji w tym, co się robi. I mam wrażenie, że to jest rzeczywiście też jeden z tych takich czynników X, które na przykład tych dżentelmenów, których wymieniłeś parę minut temu, odróżnia od tych, którzy aż takiego sukcesu nie odnieśli.
Nie odnieśli. No to słuchaj, na koniec takie jednozdaniowa porada dla naszych jeszcze studentów, jeszcze nie zaczęli kariery.
Nie dorastajcie. Nie, na poważnie to <laughs> bądźcie sobą. Myślę, że róbcie to, co lubicie. Róbcie to z pasją i z tej pasji, z waszych doświadczeń, z waszego zaangażowania narodzą się pomysły, które po pierwsze będą ciekawe, po drugie dadzą wam dużo satysfakcji, wreszcie po trzecie potencjalnie zmienicie świat, potencjalnie zmienicie biznesy i naszą rzeczywistość i tego Twoim studentom bardzo serdecznie życzę.
Bardzo Ci dziękuję, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia i podzielenie się z nami bardzo, bardzo ciekawymi obserwacjami, takimi insightami. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.